Uwaga! Program nie jest przeznaczony stricte dla widzów nieletnich. Prowadzący jest osobą dorosłą i zdarzy mu się rzucić niecenzuralnym słowem, kontrowersyjnym tematem, czarnym humorem lub treścią niezbyt family friendly. Więc młody człowieku, zanim obejrzysz Pokemony i Dragon Balle u eSOBe, spytaj mamę, czy możesz. Pozdrawiam i zapraszam na odcinek. Siemanko, witam was w trzecim odcinku Pokemon Let's Go Pikachu. Dzisiaj przechodzimy sobie księżycową grotę. Spróbujemy dojść sobie do odznaki z Misty, czyli do wodnej odznaki. Nie wiem, czy samą wodną odznakę zdobędziemy, bo ogólnie droga do niej przez tą księżycową jaskinię jest dosyć długa, jest dosyć dużo walk z trenerami, więc nie wiem, czy damy radę, bo chciałbym, żeby te odcinki zamykały się mniej więcej w pół godzinie czasu, także zaczynamy, ruszamy, bo nie ma tutaj czasu na gadanie. Dobra. Oczywiście skończyliśmy w tym miejscu, czyli w mieście, gdzie jakby Brock jest liderem. Wyjdźmy sobie stąd, przypomnę naszą drużynę. Bulbasaur, którego ostatnio złapaliśmy na Jiko, PJ, Rattata, Nidoran, Nidoran i Pikachu. Jeśli chodzi o Pokemon do zmiany, to na pewno ten Rattata i na pewno ten Nidoran. Pikachu też ostatecznie chciałbym wymienić na innego Pokemona. Aczkolwiek przy gymie wodnym na pewno się przyda. Także idziemy dalej. Nasza droga. Tylko zobaczmy jeszcze, co mamy w plecaku, żebyśmy tak nie wyszli ad hop. 17 potków, 5 antidotum. 37, 5. Zobaczmy, czy możemy kupić Great Balle. Możemy kupić Great Balle. Ale mamy trochę mało pieniążków. Dokupmy ze 3 potki, żeby mieć 20. Niestety nie możemy jeszcze mieć revive'ów. Nie ma jeszcze w sklepach revive'ów. <clears throat> No ale idźmy dalej, dobra. Tak, Lura odnawiamy oczywiście. Dobra, zobaczmy tak. Tutaj mamy pierwszą trenerkę. Excuse moi, you look at me, didn't you? Tak, patrzyliśmy na ciebie. Las Janice. Ona wybiera Odisha. Mamy na pierwszym miejscu Bulbasaura, więc troszeczkę nie najlepiej. Co? A, nie, co ja robię? Pokemona sobie zmienimy. No oczywiście to najlepszym wyborem będzie Pokemon latający. Ognistego jeszcze żadnego nie mamy, więc ognisty jakby tutaj Nie wchodzi w grę. On sobie zwiększa atak, specjalny atak. No ale myślę, że Gust go na hita. A nie, jednak nie na hita. On jeszcze raz robi Growtha. Ale my jeszcze raz walniemy Gustem i powinno być ok. Dobra, leży i kwiczy. Bulbazaur 10 level. Bardzo ładnie. 3 pokebole zdobyte. Idziemy dalej. Tu co mamy? Tu coś jest. Jakiś itemek. 3 pokebole. I teraz tak, ci trenerzy tutaj z takimi trzema kropkami nad głową to są tak zwani coach trenerzy. Oni są troszeczkę silniejsi niż zwykli trenerzy tacy na ścieżkach. I po pokonaniu ich dostajemy po prostu wyjątkowe jakieś tam TM-ki, które możemy zdobyć tylko od nich. Także zawalczmy z nim i zobaczymy, co dostaniemy. Karim się nazywa i używa Bulbazaura. Tak samo zresztą jak i my. No dobra, Bulbazaur kontra Bulbazaur. Jego Bulbazaur jest silniejszy. Zmieńmy sobie na PJ'a, żeby mieć przewagę typu. PJ użył takla, my użyjemy Gusta. No ładnie wchodzi. Chwilę zajmie ta walka, ale ładnie wchodzi. Jeszcze raz Gusta. I jeszcze raz Gusta. No dobra, mamy to. Pokonaliśmy już Karima. I teraz co dostaniemy od niego? Po pierwsze Revive'a. Aha, czyli od tego pierwszego... Czyli od pierwszego tylko Revive'a, ale uwierzcie mi, że od każdego następnego będziemy dostawać TM-ki. No, po prostu przechodziłem tą grę już ze dwa razy, więc wiem o tym. Zaufajcie mi na słowo. Czy te oczy mogą kłamać? Chyba nie. Spirołek. Bulbazaur. No tutaj, jeśli chodzi o typ, to nie bardzo. Ale nie chcę mi się już zmieniać, spróbujmy go zaorać taklem nawet zwykłym. Zaraz podleczymy tego Bulbazaura po prostu.
Okej, mamy to. Podleczmy sobie Bulbasaura, żeby był na 100% HP. I zresztą PJ'a to samo zróbmy. Tu jest itemek. Co my tu mamy? Potka, okej. Czyli jeden potek już nam się zwrócił. Idźmy dalej. Pójdźmy dalej. Tu jest trener. Co my tu mamy? Co on będzie używał? Ten koleżka. <clears throat> Nidorana męskiego. Nidoran męski. No, nawet myślę zwykłym taklem. Powinno dosyć dobrze pójść. Przewaga leveli tutaj jednak zrobi swoje. No, oczywiście on nas bije super efektywnie, bo ma PK, czyli atak typu latającego. Natomiast, no mówię, no 3 levele różnicy, tackle ładnie wchodził, więc... O, Nidoran chce się nauczyć Horn Tackla. No, oczywiście za Lira to zróbmy. O, Great Balle wpadły, super. Kolejne Great Balle. Teraz tak. Teraz tak, robimy... O, Mankey, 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 Mankey. To jest pierwszy Pokemon walczący, jakiego możemy zdobyć, więc go zdobądźmy. Użyjmy Raspberry. Spróbujmy najpierw zwykłym Pokeballem, czy się złapie, czy nie. Tylko Najsik może wypaść. Ale nie, złapał się bardzo ładnie. Więc mamy Mankeya. Levele się wbiły na Bulbie i na Pikachu. Bardzo dobrze, bardzo dobrze idzie. Fighting oczywiście. No i myślę, że tutaj już sobie podmienimy. Weźmiemy sobie Mankeya do drużyny za Ratatę na przykład. Mankeya do drużyny za Ratatę sobie weźmiemy. I tutaj mamy drugiego kandydata. Sandshrew.
No dalej, dalej, dalej. Zaatakuj. Okej. Grejcik, nie jest źle. Siedzi. To teraz tak, mam dylemat, bo Nidoran po ewolucji w Nidokinga, on będzie miał trująco-ziemny typ. Teraz tak, bo czyli Nidorany oba będą do zmiany, bo Bulbasaur jako Venusaur jest trująco-trawiasty, czyli typ trujący będziemy mieli obstawiony, a typ ziemny z Nidokinga będziemy mieli obstawiony na przykład przez Sandshrew, tak? Także oba Nidorany są do zmiany. Na razie wymienię tylko tego żeńskiego. Na razie wymienię tylko tego żeńskiego. Ale w domyśle będziemy chcieli wymienić oba. Także zróbmy to od razu. Ciągle mi się myli, nie tu wchodzę. Tu mamy Sandshrew. Za tego żeńskiego Nidorana. Oczywiście Sandshrew już myślę, tutaj mam w głowie pojedynek z porucznikiem Surge'em i jego elektrycznymi Pokemonami. Więc tutaj gdzieś właśnie trzeba o tym myśleć już powoli. Tu mamy kolejne Sandshrew. Mankeje. Dobra, zobaczmy, złapmy sobie jeszcze ze dwa Sandshrew może. Poekspimy troszeczkę sobie. Ja to wam przytnę, trochę sobie poekspię, złapię ze 3-4 Pokemonki i do was wrócę, chyba że coś złapię ciekawego, no to wam pokażę. Ale teraz będzie cięcie krótkie. Dobra, wracam do was. Na razie tyle wystarczy, dużo tam nie połapałem, ale coś połapałem i w sumie w międzyczasie doszedłem do wniosku, że zrobimy jedną jeszcze rzecz, że od razu tego Pikachu jeszcze sobie podmienimy, jednego na drugiego, żeby już mieć tego męskiego, którego ja wolę i tego troszeczkę słabszego, tego mniej OP. Więc na razie tak zostawimy. Dobra, i tu mamy trenerkę do zawalczenia ogólnie. Aha, jeszcze wdepłem w Spiroła. Okej, no to już go złapmy. Jak już w niego wdepłem. Siedzi, złapał się, dobra. Siedzi, złapał się, czyli jest ok. Expa trochę wpadło. Dobra, to zawalczmy z tą trenerką. Szczerze mówiąc, nie wiem, co ona będzie miała. Nidorana żeńskiego. Żeński Nidoran. Okej, nasz Bulbasaur tutaj go zaora oczywiście. No ja mam 13 level na tym Bulbie, także damy radę. I jeszcze raz i powinno być gitara.
Dobra, Bulbasaur dał radę. Tam nam cały czas już Great Balle wpadają. Także to akurat dobrze. Muszę ominąć tego Mankeya jakoś. Dobra, teraz ten trener. No mówię, tu jest bardzo dużo trenerów. Ogólnie. No tutaj najlepszy byłby Mankey, ale no już nie będziemy używać Mankeya do takiej walki. Użyjmy Vine Whipa, czyli zgodnie ze stabem Bulbasaura. Ło! Świat i pół Ameryki, drodzy widzowie. Dobra, tu będziemy mieli jakiegoś robaczego trenera. Co on tu ma? Caterpie, Weedla? Kakune, czyli będzie robił Harden. Także tutaj sobie troszeczkę przyspieszymy walkę i użyjemy PJ'a. Okej, użył Hardena, tak jak się spodziewaliśmy. I użyjmy Gusta. Bardzo ładnie. Sandshrew level 11. Super. Tu nic ciekawego chyba nie ma. A, itemek tu jest jakiś. O, Revive'a złapaliśmy, bardzo fajnie. Bardzo fajnie, że złapaliśmy Revive'a. Tu chyba nic... Mankey w nas wdepnął znowu. Przebrzydła małpa. Grejcik. Siedzi. Dobra, Expik się wbija. Oj. Aaaa! Chciałem go ominąć. Najsik. Może wypaść. Ale nie, złapał się elegancko. Bulbasaur 14. O, proszek trujący. To się może przydać. Proszek na śpiocha. To dajmy za takla. PJ 15 level. O, Wing Attack wpada. Super. Zdajmy za takla. I Pikachu level 8. Ale tu chyba jeszcze ataku żadnego nowego nie będzie. No, złapał się Sandshrew oczywiście. Aha, <laughs> czemu? Aha.
Grejcik. Wypadł. Teraz się będę męczył z tym Ratatą na pewno. Nie zależy mi na złapaniu tego Rataty, ale się złapał, bardzo dobrze. Mamy go. Mamy dziada. Dobra, złapał się. Tu co koleżka mówi. O, tu mamy następnego tego trenera. Coach trenera tak zwanego. Dobra, tylko poleczmy sobie poki. Bo z nim walka to nie jest nic łatwego. Także wyleczmy sobie je. Bulbazaur na pierwszym miejscu. Nie wiem dlaczego, ale mi się wydaje, że on będzie miał Machopa. Więc zrobimy tak, zapiszemy sobie od razu i spróbujemy teraz dopiero walki. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, że on ma Machopa? Miała jednak. No dobra, no nieważne. Któryś na pewno ma Machopa na początku. Poczekajcie, tylko teraz tak. Czy na przykład Mankey nie ma jeszcze żadnego walczącego ataku? Nidoran ma walczący atak. Także możemy użyć Nidorana. Aha, czyli dostaniemy od niego Paydaya, tak? No dobra. Nie będziemy go używać, bo Payday to jest po prostu atak, który jeśli walczycie z trenerami i użyjecie Paydaya w walce, dostajecie później więcej pieniążków za walkę. No taki efekt no mało tam przydatny tak naprawdę. Użyjmy double kicka, powinien zejść, ale jeszcze przeżył. Oby nie wszedł teraz krytem, bo spadniemy. Nie, przeżyliśmy, dobra. Jeśli trafimy, to wygraliśmy. Tak jest. Bardzo ładnie. Pokonany kolejny coach trainer i dostaniemy od niego Paydaya. Tak jest, TMK57 Payday. No dobra, troszeczkę straciliśmy życia na Nidoranku. Troszeczkę straciliśmy życie na tym Nidoranku, więc go poleczmy. Okej, tu mamy koleżankę, tu mamy itemek, Escape Rope'a, jakbyśmy chcieli wyjść wcześniej z jaskini. Tutaj tak, tu coś jest jeszcze ciekawego? Nie, tu już nic ciekawego nie ma. Wyleczmy sobie Pokemonki w jaskini. Wyleczmy sobie Pokemonki w jaskini. Pogadajmy tutaj, czy coś tu ciekawego. Co on chciał? Poczekajcie, bo nie przeczytałem. Nie, Magikarpia nie mam, żeby mu pokazać, ani dać, także niestety, ale nie.
Tak, wiem, że mogę mieć 6 Pokemonów w walce. Aha. Dobra, tu nam nic ciekawego nie mówili, nie pokazywali ani nic, także wyleczmy tylko Pokemonki. I idźmy dalej. Teraz tak, to jest jaskinia, więc tutaj będą głównie Pokemony kamienne. Więc tutaj myślę, że wrócimy do Bulbasaura na pierwszym miejscu. Wrócimy do Bulby na pierwszym miejscu. I chodźmy, pójdźmy dalej, tak? Dobra. A, i Zubaty, no tak. Ja cały czas zapominam, że <laughs> przecież nie muszę walczyć z Pokemonami dzikimi tutaj, nie? Dobra, złapmy tego Zubata od razu, żeby mieć go z głowy. No, to co mówiłem chyba w pierwszym odcinku. Zubaty to jest upierdliwość straszliwa. Ale złapał się na szczęście. Na szczęście się Zubacik złapał. Dobra, chodźmy dalej. O! Pierwsze spotkanie w tej grze z zespołem R. Jessie i Jamesem. Dobra, przejdźmy sobie dosyć dokładnie tą... O, tu od razu mamy Geodude. Niestety nie mam żadnych berries, żeby łapać Pokemony jakoś tam bardziej efektywnie tutaj w tej jaskini. Także to jest na pewno niedobrze. Mankey 12 level, Pikachu 9 level. Pikachu chce się nauczyć double kicka za Growla. Okej. I ten się chce nauczyć Helping Handa. Nie, Helping Hand jest niepotrzebny mi akurat. Dobra, mamy Geodude. Minusem Geodude jest to, że on ewoluuje tylko przez wymianę. Ale w sumie później sobie zobaczymy. Dobra, na razie może sobie zróbmy. Dajmy sobie tego Geodude może. Za kogo ja chciałem dać Geodude? Za może za... No on też będzie ziemny później. To na razie nie. Na razie zostawiamy jak jest. Geodude. Tu mamy jakiś itemek. Tu mamy potka, dobra. Tu nic nie ma. Tu jest kolejny Geodude, kolejny Zubat. Tu mamy trenera, tak? Trener typów robaczych w jaskini pasuje jak pięść do nosa.
No, Bulbasaur tu nie jest najlepszym wyborem. Dobra, zatrujmy go. O, zaraz spadniemy, jak tak się będziemy bawić. Dobra, spróbujmy go jeszcze raz zatruć. I teraz go bijmy dopiero. Uff. Butterfree widzę, że i typ latający ataki, i typ... Dobra, dajmy też Leech Seeda. Zasadzimy te ziarenka i będziemy się też leczyć. Czyli to jest... Czyli tak, odejmuje mu się z Poisona i odejmuje mu się z Leech Seeda i możemy jeszcze atakować. Także myślę, że damy radę już teraz. Aha, moja taktyka jednak może nie zadziałać. Bo Leech Seed mu mało co zabiera. Poison. I teraz tak, zmieniać? Zmieniać chyba. Zmieniać jednak tego <laughs> Bulbasaura. <coughs> Przepraszam. Użyjmy Pikachu. Użyjmy Pikachu. On użył Confusion. Ale dalej nas leczy Leech Seed. On dostaje Poisonem. Jeśli użyjemy Thundershocka, to powinien zlecieć na hita. Tak, super efektywnie, oczywiście na typ latający. Więc leży i kwiczy. 103 punkty expa, Sandshrew 12 level. Chce się nauczyć Swifta. Za Defense Curla może się nauczyć. Dobra, Kent pokonany, 3 pokebole wpadły. Dobra, podleczmy sobie Bulbasaura. Podleczmy sobie Bulbę i Pikacha. Dobra, tu zdobądźmy itemek. 5 Great Balli, bardzo się przyda. O, wdepłem w Geodude, dobra. Nie mam oczy... Mam jeszcze Nanaba jednego, użyjmy go sobie. Grejcik. Wypadł Geodude. Szkoda mi już używać Great Balli. Wszedł Excelencik. No nie siadł. Wszystkie takie jakby starania będę wam troszeczkę przycinał. Siedzi. Okej, już mamy 28 minut filmu. Jest to zdecydowanie już za długo. Ja wam to trochę później poprzycinam, postaram się, żeby to było Widzicie, co Zubat robi? Jak ja mam go złapać? Dał radę, złapał się, dobra. Ojejku. O, Paras, nowy Pokemon. Przez przypadek w niego wdepłem, ale super. Mamy Parasika. Musimy go ładnie rzucić. Jest ekscelencik. I siedzi Paras, super. Nowy wpis do Pokédexu. Mamy nowy wpisik do Pokédexu. Onix! I to jest Pokemon, którego chyba wezmę na razie do drużyny, jeśli go oczywiście złapię. Użyjmy sobie Great Balla, myślę, że tutaj warto. I wycelujmy tak jakoś ładnie, żeby go oczywiście trafić. Nice'em wszedł. Siedzi pierwszym bolem. No jestem w szoku, że siadł pierwszym bolem. Bardzo fajnie, że tego Onixika udało nam się złapać. Od razu sobie podmienimy go za Nidoranka. Pierwszy walczący atak na Mankeju. Bardzo dobrze. O, Nidoran akurat ewoluuje, a my go będziemy podmieniać. No ale okej, mamy wpis do Pokédexu chociaż. Mamy Nidorinę. Nidorino, przepraszam. Typ męski oczywiście. Mamy Nidorinę. Nidorina. Nidorino. Dobra, słuchajcie, myślę tak. Robimy teraz jedną rzecz jeszcze. Pokemon Box. Podmieniamy sobie od razu Onixa za Nidorinę. Nidorino. Mamy tak, Bulbasaura, PJ'a, Mankeya, Pikachu, Onixa i Sandshrew. Oczywiście ta drużyna pewnie jeszcze się zmieni na przestrzeni czasu, ale na chwilę obecną tak to wygląda. Od razu zróbmy sobie porządek w boksie. Tu ten zostaje, ten zostaje, ten zostaje. Ratatę zostawimy sobie tego silniejszego. Spiroła sobie zostawimy silniejszego. Tu zostaje. Teraz tak, ten zostaje, tego Sandshrew, ten Sandshrew, ten Sandshrew. Zostaje 11, ten zostaje, zostaje. Tak, tak, tak. No obojętnie który, dobra. I wysyłamy to do profesora, zbieramy sobie cukierki. Zbieramy sobie cukiereczki, ok.
Zapisujemy sobie grę. Dobra, i słuchajcie, na ten odcinek to jest tyle. Mówię, nie chcę, żeby te odcinki były jakimiś długimi tasiemcami, także w tym momencie robię cięcie, zapisałem grę i dosłownie wracam do nagrywania od razu drugiego odcinka, także zapraszam do lajkowania, subskrypcji, do komentarzy. Budujmy jakąś tam społeczność i pozdrawiam eSOBe. Na razie, cześć, do zobaczenia za następne parę dni.